Polska Mówi, Andrzej Dybowski, witam serdecznie. Ze mną podpułkownik Krzysztof Przepiórka.
Witam.
Nawiązując do książki Szturman, autorstwa Dominika Rutkowskiego, podpułkownika Krzysztofa Przepiórki, chciałem zapytać o rozwinięcie, prosić skrótu GBS.
No to była potoczny skrót, myśmy nazywali gacie bojowe skoczka.
W dokumentacjach tak było właśnie opisane ten skrót?
Nie, <laughs> oczywiście, że nie.
Nie.
<laughs> Oczywiście, że nie. Raz na tydzień była wymiana bielizny i kąpiel.
Jak to raz w tygodniu majtki zmienialiście?
Tak, raz w tygodniu zmieniliśmy majtki, no bo <laughs> taki był harmonogram higieny, stosowania higieny wtedy w Wojsku Polskim.
No ale dobrze, oddaję te majtki do pralni, no i skąd potem, one były, podejrzewam, takie same, tak?
Mhm.
Skąd później wiem, że to są te moje?
No nie wiem. <laughs> To mogły być...
Jak to? To może się okazać, że no, dostaję za chwilę kolegi?
To oczywiście, że tak, to mogły i tak było najczęściej. No, szły do pralni i przychodziły i dostawałeś, bo to były tam...
A nie można sobie było zaznaczyć, zapisać, podpisać, przyszyć coś?
Ale jak? Ale pralnia była, no jeżeli na przykład w Elblągu, gdzie zaczynałem swoją służbę, stacjonowało kilkanaście tysięcy żołnierzy i to wszystko szło do jednej pralni, no więc <laughs> no, to nie była nasza pralnia, my nie mieliśmy pralek na kompanii nawet, więc jak to? No, gdzieś jakiegoś kolegi żołnierza, na przykład z jednostki pancernej mogłem <laughs> dostać <laughs> takie gacie. Ja mówię również o ręcznikach też.
Ale zdarzało się, że z takim, że tak powiem kolokwialnie, defektem mogłem otrzymać takie gacie?
No <clears throat> raczej nie, no tam prano, natomiast myśmy sobie nie zdawali sprawy, że tam higiena wtedy w naszym społeczeństwie nie była do końca przestrzegana. Zresztą nie było, pamiętajmy, nie było mydła, myśmy dostawali jedno mydło na chyba na miesiąc czasu. For You było takie mydło czerwone for you, o.
No dobrze. Tak. Raz w tygodniu zmiana bielizny, a kąpiel? Codziennie chyba, tak?
Nie, też raz w tygodniu. Myłeś się codziennie, tak, a natomiast ta taka ogólna kąpiel raz w tygodniu. To mieliśmy łaźnię, trzeba było zamawiać, bo łaźnia była zamawiana i na konkretną godzinę pododdziały szły i się...
Ile miałem czasu na taką kąpiel?
Nie, tam to jest jakieś parę minut, no. Wychlapać się i po tego, bo czekali następni. To przecież to były setki żołnierzy. Trzeba było przepuścić przez taką łaźnię.
No dobrze.
Pościel zmieniana była często chyba, tak? Czy jak?
Nie, no też raz w tygodniu.
Czyli wszystko raz w tygodniu?
Wszystko raz w tygodniu to był taki, tak, raz w tygodniu.
Okej. Wyjazd na narty.
Pierwszy?
Pierwszy wyjazd na narty. Na nartach. Mhm.
A pewno ci chodzi, że o te nasz brak higieny wtedy.
Tak.
<clears throat> Tak, rzeczywiście to było takie, teraz wyobrażam sobie traumatyczne przeżycie, <laughs> ponieważ nie mieliśmy żadnej łaźni, niczego. Przez 2 tygodnie byliśmy na nartach, na takim w Zieleńcu konkretnie, a stacjonowaliśmy, mieliśmy takie swoje obozowisko pod strażnicą w Lasówce. No i jedyna woda, jaka tam była, to taka rzeczka i myśmy się tam tak naprawdę w rzeczce myli. Ale myliśmy się tylko, no co, no twarz, tak? Nasze ciała były okopcone, bo przecież grzaliśmy namioty takimi kozami, tak, piecyki takie, na węgiel, na drewno, więc to było pełno dymu zawsze, <laughs> byliśmy okopceni. I to się myło tylko twarz, jakieś tam trochę zęby w tym zimnym strumyku, pozostałe części ciała nie, no. Zresztą spaliśmy nie w piżamkach, tylko w mundurach, bo było strasznie zimno. I pamiętam nasz powrót do Elbląga w dwóch przedziałach, mieliśmy zarezerwowane 2 przedziały. Strasznie śmierdziało. I myśmy może tego tak nie czuli, <laughs> ale wiem po pasażerach, że <laughs> unikali tych naszych dwóch przedziałów, bo strasznie capiło.
Rozumiem, że teraz już sytuacja inaczej wygląda.
No tak, to jest zupełnie inna kultura higieny. Zresztą no, przeszliśmy rzeczywiście metamorfozę od tamtego momentu, mówię, my jako społeczeństwo, jeżeli chodzi o naszą higienę.
To i jeszcze więcej przeczytamy w książce Dominika Rutkowskiego i podpułkownika Krzysztofa Przepiórki Szturman. Odważni żyją, ostrożni trwają. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Moim Państwa gościem był podpułkownik Krzysztof Przepiórka.